Skąd pani wzięła pomysł na wystawienie Królowej Śniegu?
Królowa Śniegu jest taką jedyną baśnią, o której zawsze chciałam opowiedzieć, chciałam ją pokazać na scenie. Nadarzyła się okazja, że Międzyrzecki Ośrodek Kultury zaproponował mi współpracę i zrobiliśmy taki profesjonalny casting. Zaprosiliśmy młodych uczestników, młodych aktorów w wieku od 7 do 18 roku życia i tak się narodził ten pomysł.
Co pani się podoba w młodych aktorach?
Przede wszystkim to, że są naturalni, mają swoją energię, mają swój głos, którym mówią i taką ciekawość świata, wyobraźnię, kreatywność.
Piękna pelerynka. Ściągaj, czapkę też i mufkę. Jesteś księżniczką?
I teraz musisz ją wyrwać z tych wampirzyc. Dawaj. I teraz jeszcze raz. A wy się tam czaicie.
Okej, czyli najpierw ona tam pomiędzy nią, a ja mam ją wciągnąć.
Tak. Tak, musisz ją wyrwać, dokładnie.
Jaka według pani panuje atmosfera na próbach?
Bardzo przyjazna, bardzo przyjazna, radosna, nawet obawiamy się, że powstanie nam komedia, ale ja podchodzę do tej opowieści bardzo klasycznie. Opowiadam baśń z takiej połowy XIX wieku. Wychodzimy w ogóle z tego wątku XIX-wiecznego i przenosimy widza w krainę fantazji, wyobraźni.
Jaką rolę udało wam się zdobyć?
Rozbójniczki.
Rozbójniczki.
Rozbójniczka i jej świta.
Rozbójniczki.
Okej, opowiedzcie nam o swoich postaciach.
Jestem główną rozbójniczką i jestem najbardziej na początku agresywnie nastawiona do głównej bohaterki, podczas gdy moja świta jednak jest bardziej przyjazna, chce się ją poznać.
Jaka panuje atmosfera na próbach?
Całkiem przyjazna. My mamy akurat pierwszą próbę teraz. Jesteśmy po rozgrzewce i występują pierwsze postacie. Staramy się jakoś pracować ze scenariuszem.
Jaką rolę udało ci się zdobyć?
Jestem Różą.
Okej, opowiesz nam o swojej postaci?
Jest to postać, dzięki której Gerda sobie przypomniała, że musi odnaleźć Kaja i jakby gdyby nie ja, to w ogóle opowieść by się nie potoczyła.
Okej, a jaka panuje atmosfera na próbach?
Jest bardzo miło, zabawnie, co chwilę się śmiejemy.
Jaką rolę udało ci się zdobyć?
Wróżka kwiatowa.
Opowiesz nam o swojej postaci?
Wróżka kwiatowa spotyka Gerdę i bardzo by chciała mieć przyjaciółkę, bo dawno nikogo nie spotkała i by chciała się z nią zaprzyjaźnić, żeby była jej najlepszą przyjaciółką.
Okej, a jaka panuje atmosfera na próbach?
Jest fajnie, śmiesznie, często jakieś żarty ktoś mówi. Pani jest miła.
Czy dobrze czujesz się w swojej roli?
Tak, fajne.
Czy twój prawdziwy charakter odwzorowuje charakter postaci?
No tak nie do końca.
Do przodu. Tu jest środek, tu macie stać. Na próbach też, bo od razu się wyuczycie tego środka. No, jedziemy.
Jak to się stało, że płyniesz tym silnym prądem? Poniosło cię w daleki świat. Dzień dobry, jak tu pięknie.
Tu jest scena z kwiatami, tak? Kwiaty się zaczynają rozwijać, czyli mamy choreografię taneczną.
Jaką rolę udało ci się zdobyć?
Główną rolę Kaja.
Okej, opowiesz nam o swojej postaci?
Na początku jest ciepła, miła dla wszystkich, a na koniec staje się zła i zimna.
Jaka atmosfera panuje na próbach?
Miła, zabawna.
Czy dobrze czujesz się w swojej postaci?
Tak.
Czy twój prawdziwy charakter odwzorowuje charakter postaci?
Tak.
Jaką rolę udało ci się zdobyć?
Rolę mamy.
Opowiesz nam o swojej postaci?
Mama jest dosyć taka opiekuńcza, siedzi na fotelu i czyta dzieciom bajkę.
Jaką rolę udało ci się zdobyć?
Gerda.
Opowiesz nam o swojej postaci?
Tak, jest bardzo uczuciowa i idzie za głosem serca.
Okej, jaka panuje atmosfera na próbach?
Super, jest bardzo fajnie.
Czy dobrze czujesz się w swojej roli?
Tak, twierdzę, że do mnie pasuje.
Czy twój prawdziwy charakter odwzorowuje charakter postaci?
Myślę, że tak.
Musi pracować, że mamy kwiaty, rzeki. Ja myślę, że te kwiatuszki małe dzieci wpadną przy tej rzece i one zaczną po prostu rozkwitać, tak? Zagramy sobie tą płachtą, że ona się zrobi z niebieskiej na kolorową, ok?
Jaką rolę udało ci się zdobyć?
Renifera.
Opowiesz nam o swojej postaci?
Jestem przyjaciółką Gerdy, która ją prowadzi do Królowej Śniegu. Jestem taka przyjazna, szalona.
Okej. Jaka panuje atmosfera na próbach?
Przyjazna. Wszyscy są dla siebie mili.
Czy dobrze czujesz się w swojej roli?
Bardzo.
Nożem. Moim ostrym nożem, bo jesteś wtedy taki śmieszny, ale niech będzie. Rozwiążę sznur i wyprowadzę stąd, żebyś mógł popędzić do Laponii. Ale śpiesz się i zabierz mi tę dziewczynkę do zamku Królowej Śniegu. Wiem tylko. Gdzie jest jej przyjaciel? Na pewno słyszałeś, o czym opowiadała, bo mówiła dość głośno, a ty podsłuchujesz.
Tak, ty się cieszysz, tutaj zrób sobie taki taniec po skoku.
Jaką rolę udało ci się zdobyć?
Jestem Królową Śniegu.
Opowiesz nam o swojej postaci?
Tak, Królowa Śniegu jest zimna, nie ma uczuć i jest tak jakby nie jest zła tak do końca.
Jaka panuje atmosfera na próbach?
Jest świetna, wszyscy się czują swobodnie i jest po prostu świetnie.
Czy czujesz dobrze się w swojej roli?
Tak, potrafię tę rolę zagrać, wyczułam tą postać.
Och, jakie to piękne.
I tak ona wyciąga z tego kufra płaszcz, no wszystko od ciebie dostaje, tak? To jest prezent. Tak, i ona się ubiera w to, okej?
Jaką rolę udało wam się zdobyć?
Ja jestem księciem.
A ja jestem księżniczką.
Opowiecie nam o swoich postaciach?
No, książę jest mądry, no chociaż bardzo mało mówi. Trudno to wywnioskować z tekstu.
A księżniczka jest taka, że na początku wydaje się niechętna, taka negatywnie podchodząca w stosunku do Gerdy, a później okazuje się bardzo pomocna i przyjacielska.
Okej. Jaka panuje atmosfera na próbach?
Wszyscy się szanujemy, jest przyjemnie, miło.
I jest bardzo śmiesznie. Czasami są takie sytuacje, że po prostu wszyscy się śmieją, ale też jest bardzo jakby kulturalnie i wszyscy też się właśnie szanują, jak już powiedział kolega.
Okej. Dobrze czujecie się w swoich rolach?
Tak.
Ja też bardzo dobrze się czuję.
Ma być bardzo przerysowane, bo jesteście bardzo z tyłu i to jest taka scena mega przerysowana, to może taka komedia dell'arte by tu wyszła mała.
Jak będzie wyglądał spektakl?
Spektakl jest opowieścią o dwóch postaciach. To jest Gerda, bardzo cieplutka, naturalna i kierująca się swoją intuicją i sercem, oraz Królowa Śniegu, zimna, krystaliczna, bardzo czysta i pozbawiona emocji, uczuć kobieta. Jednakże w naszej historii, w naszej opowieści Królowa Śniegu jest stworzona przez bardzo złego, demonicznego czarodzieja. To czarodziej ją stwarza, niczym Pandorę w mitologii greckiej. I ona właściwie nie ma wyboru, jest postawiona od razu w takiej roli złej. Całe światy, które się przenikają, są Jakby realizacją wyobraźni Gerdy. Ta wyobraźnia to róże, które są tancerkami oraz śnieżynki, czyli wyobraźnia i świat wewnętrzny Królowej Śniegu. Tutaj pomaga mi pani choreograf Wioletta Robak-Gabarkiewicz. Ona jest odpowiedzialna za całe układy taneczne. Zatem spektakl jest słowno-muzyczny i właśnie taneczny. Gerda pokonuje wiele światów. To są światy od najcieplejszych, najbardziej kolorowych, południowych, do tych najbardziej zimnych, pozbawionych odcieni, kierując się do zamku Królowej Śniegu. Czyli też pokazujemy zarówno wieloświaty, jak i różnice kulturowe, czyli przenikamy przez od południa do północy, do Królowej Śniegu, gdzie już są zorze polarne, jest zimno, jest Laponia, Finlandia i robi się bardzo tajemnicze.
Jaką rolę udało ci się zdobyć?
Mi się udało rolę zdobyć Finkę.
Opowiesz nam o swojej postaci?
Jest mędrca, jest bardzo mądra i silna.
Okej, jaka panuje atmosfera na próbach?
No, taka ciepła, zimna.
Jaką rolę udało ci się zdobyć?
Będę złym czarodziejem.
Opowiesz nam o swojej postaci?
Jest to taka bardzo demoniczna postać. Przypomina też takiego jakby demiurga, czyli takiego jakby stwórcę. I tworzy królową śniegu. Przez taki też ten bardzo ciągle mroczny. A też jednocześnie charyzmatyczny oczywiście.
Okej, jaka panuje atmosfera na próbach?
No, przyznam, że praca z młodszymi jakby sprawia, że jest tak bardzo jakby radośnie na tych próbach. I wiadomo, że też pani musi dużo tłumaczyć, ale też trzeba być oczywiście cierpliwym i jest dobra atmosfera.
Czy dobrze czujesz się w swojej roli?
Przyznam, że bardzo dobrze, to jest dla mnie też coś nowego i też wcześniej miałem okazję grać czarodziejów, także to jest chyba to.
Czy twój prawdziwy charakter odwzorowuje charakter postaci?
Może nie, ale muszę jakby tak wydobyć z tego wnętrza, to powiedzmy tak jakby to zło, które tak jakby wyrzucam i takie spycham, najmniejsze, najciemniejsze odmęty mojego jakby wnętrza. Ale wiadomo, że coś się tam zawsze można osadzić z tej swojej prawdziwej postaci.
Jaką rolę udało ci się zdobyć?
Laponkę.
Opowiesz nam o swojej postaci?
Tak, Laponka jest miła, przyjacielska i pomocna.
Jaka panuje atmosfera na próbach?
Fajna, miła taka.
Czy dobrze czujesz się w swojej roli?
Tak.
Trudno. Opowiem, jak najlepiej umiem. Ale i tak nie wyjdzie najlepiej. W królestwie, w którym teraz jesteśmy, mieszka nieprawdopodobnie mądra księżniczka. Siedząc sobie na tronie, wpadła na niezły pomysł. A może by tak nagle za mąż Śpiewać. I nagle woła: słuchajcie, to niezły pomysł.
A jaką rolę udało Ci się zdobyć?
Jestem Wroną.
Okej, opowiesz nam o swojej postaci?
Wrona jest postacią z takiego francuskiego kabaretu. Jest bardzo szalona, ma francuski akcent, takie ry. Ogólnie jest przyjaciółką Gerdy, pomaga jej w odnalezieniu Kaja.
Okej, jaka panuje atmosfera na próbach?
Próby są bardzo żywiołowe. Pani Iza stara się, żeby każdy czuł się komfortowo w swojej roli. I dba też o to, żeby to była między innymi dobra zabawa i miłe doświadczenie.
Okej, czy dobrze czujesz się w swojej roli?
Tak, bardzo mi pasuje.
Czy twój prawdziwy charakter jest jakoś połączony z twoją postacią?
Trochę tak, ale też mamy pewne różnice.
Kaka, dobrego dnia. Dokąd idziesz taka sama przez szeroki świat?
Dobrze.
Mój przyjaciel Kaj zaginął.
Musisz się troszeczkę, Gerda, poruszać już, dobra? Bo spróbujcie chodzić, ja wiem, że macie jeszcze teksty. Spróbujcie przechodzić, a nie tylko stać, dobrze?
Czy ma już pani pomysł na kolejną sztukę?
Właściwie to tych sztuk obecnie realizuję 8, więc <laughs> chciałabym je doprowadzić do końca. Myślę, że jak się skończy ten sezon, to będę myślała o następnych spektaklach.
Od kiedy pani interesuje się sztuką teatralną?
Od ponad 20 lat.